Sobota podczas rajdu Węgier dała się w kość wielu załogom startującym w rajdowych mistrzostwach Europy. Ogromnego pecha na koniec dnia miał jedyny polski duet w stawce. Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk wypadli z trasy tuż przed metą ostatniego odcinka specjalnego. Do tego momentu jechali na piątym miejscu. Erik Cais z Igorem Bacigalem zaczynali za to sobotę z przygodami. Na pierwszej próbie dnia czesko-słowacki duet stracił ze sobą łączność. Dalej komunikacja była już dużo sprawniejsza, co przełożyło się na czwartą lokatę. Fenomenalnym tempem po rodzimych trasach poruszali się Ferenc Pincze i Nandor Percze. Rajdowy mistrz Węgier z dwa tysiące dziewiętnastego roku nie ukończył swoich dwóch poprzednich startów w domowej rundzie E R C. Sobotę zakończył z trzecią lokatą. Powody do zadowolenia mają także Mads Østberg oraz Patrik Barth. Urzędujący mistrzowie Węgier po licznych problemach na przestrzeni sezonu wymienili opony z M R F na Pirelli. Na tę chwilę mają drugie miejsce. Niesieni sukcesem w rajdzie Barum jadą jak natchnieni Miklós Csomós z Viktorem Banem. Węgrzy wygrali cztery odcinki specjalne z sześciu w sobotę i będą szli spać z przewagą ponad dwudziestu dwóch sekund nad Østbergiem. Finałowy etap rajdu Węgier rusza w niedzielę o dziewiątej rano. Wszystkie jego S zobaczycie na żywo w Motowizji.